W serwisie wracamy do akcji pod hasłem Pomóż Stanisławowi i innym, o której informowaliśmy od kilku tygodni. W minioną niedzielę w Krośnie Odrzańskim oraz Dąbiu ponad 230 osób zarejestrowało się jako potencjalni dawcy szpiku lub komórek macierzystych. Akcja była poświęcona Stanisławowi Pęczyńskiemu oraz innym osobom, dla których jedyną szansą na przeżycie jest przeszczep szpiku. Akcję zorganizowały córki Stanisława wraz ze swoją kuzynką oraz Fundacją DKMS Polska. Wyjątkowo aktywni byli tego dnia mieszkańcy Dąbia, jednak i krośnianie okazali ogromne wsparcie.
Spodziewaliśmy się, że tak będzie, ponieważ w tamtych rejonach więcej osób zna tatę, więc to było do przewidzenia, że tak może być.
Stanisław Pęczyński jest bardzo dobrze znany wśród mieszkańców Dąbia, bowiem przed zdiagnozowaniem choroby w chwilach wolnych od pracy pomagał jako strażak Ochotniczej Straży Pożarnej. Teraz sam potrzebuje pomocy, bowiem w lutym zdiagnozowano u niego ostrą białaczkę limfoblastyczną. Jedyna szansa to przeszczep szpiku kostnego. Mimo ciężkiej choroby mężczyzna się nie poddaje, podobnie jak jego najbliżsi, którzy zorganizowali akcję.
Kontaktowaliśmy się z radiem, z telewizją krośnieńską właśnie, rodzina, znajomi, internet, Facebook, wszędzie gdzie się dało. Ochotnicy zamieszczali na swoich fanpage'ach plakaty z wizerunkiem taty, więc to wszystko nabrało takiego rozgłosu, że nawet nie spodziewaliśmy się tego.
Ogromne wsparcie ze strony mieszkańców z pewnością podtrzyma na duchu zarówno Stanisława, jak i inne osoby walczące z chorobą. Tym bardziej, że to niezwykle ciężka walka, którą trzeba wygrać. Należy również pamiętać, że pomóc można w każdej chwili. Wystarczy zarejestrować się jako potencjalny dawca szpiku lub komórek macierzystych. Sam proces trwa zaledwie 5 minut. 5 minut, które mogą uratować czyjeś życie. Szczegółowe informacje dotyczące rejestracji jako potencjalny dawca są dostępne na stronie Fundacji DKMS Polska.